Jesteśmy już po zawodach. Drugi wyścig był bardzo emocjonujący, ogólnie cały dzień był bardzo emocjonujący, szczególnie te drugie wyścigi na deszczu, na suchym, na mokrym. Zaczynaliśmy drugi wyścig na suchym, po dwóch, trzech okrążeniach gleby potężne naszych dwóch głównych rywali w Superpicie, Soja i Kurkul. Na szczęście się nic nie stało, wyścig przerwany, potem jest restart, bardzo fajne tempo, czterech, pięciu zawodników w środkowej stawce łącznie z nami. Biliśmy się, wyprzedzaliśmy się jeden drugiego. Tempo było bardzo fajne. Sam ja miałem tam tempo bardzo, bardzo zbliżone do, powiedzmy, takiej wysokiej czołówki, co napawa nas optymizmem. Na pewno pitbike Super Pit 140 pojemność, musimy go troszeczkę jeszcze poprawić. Zaliczyłem również highside'a na ostatnim okrążeniu, musiałem dojechać. Działo się niesamowicie. Jarek, gratulacje w Superpicie. Soi i Kurkulowi życzę powrotu do zdrowia i walczymy w Słomczynie.